Siema widzowie. Z tej strony Polak piętnaście.
Nagrywa.
Tu kurwa ty widzowie. Spadłam.
Ja chyba nagrywa odcinek, widzę. Tak.
Opad, odpadnę ja.
Ja też. Ja też.
Nie.
Wyjdź, wychodzimy. Wychodzimy?
Stas, staw, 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 subskrypcję pod moim kanale.
Mhm. Czekaj. Ty teraz twórz Tymek. Mhm. Mhm. Siema widzowie, z tej strony brat Polaka. Ogólnie gramy we trzech i, i właśnie Polak, ja zapraszam też na mój kanał, prawdopodobnie mój brat doda w opisie, jeszcze mu nasz kuzyn gra. Ja już mu wpisuję kod dla Polaka.
Słychać serię.
Mhm. Ciekawe, ciekawe czy widzowie Mikiusia słyszą mnie stąd. O. Teraz jesteśmy w...
Słuchaj.
No, kuzyn się przywitał.
Sobie słychać.
Zaraz wypromuję swój kanał. Mikołaj doda swój link w opisie, albo ja za ciebie dodam swój link, proszę.
Ja pochodzę z
Wypromuję twój kanał, bo mam sto siedem subów. Tak, wiemy, że jesteśmy kidami, ale y, ten...
Wojowowy jest grę.
Raczej Polak nie jest w sumie kidem, czyli twórca tego kanału i filmu, bo...
Słaby jestem.
Bo... Kurde, spadłem. Ja jestem me- mam nick mega gruby, jakby to.
Przejdźcie, to będzie przesrać.
Przejdę. Nie, nie przejdę, nie przejdę, nie przejdę, fuck out.
Ja odpadnę z mów.
Ja też odpadłem. A ty, Tymek?
Proszę mnie oglądajcie.
Nie wychodź, oglądamy Tymka. Widzowie, mój kanał nazywa się... Yy, nazywa się Farcon, czyli Farkon.
Twofi mały awansuję ze guzym.
No to ten. I profilowe to jest takie f- napisy F A na czarnym tle. O kurde. O, piłka nożna idealna dla Tymka. To oglądamy, a ty grasz? Czy żyjesz? Gdzie ty tam, Tymuś, jesteś?
Dawaj gola go.
Macie mnie na zielono.
No ja cię mam. O, widzę cię.
No, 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 no Mikołaj też nie ma, bo ja go do prędkości dodałem.
Mhm. Widzowie słyszą ciekawo Tymka? Kurde, Mikołaj, pierwszy taki odcinek rodzinny, nie?
Jakby co, to ja wygrywam.
No widzę właśnie.
Ja zagrałem z bratem z mega grubym.
Mhm. My cię oglądamy.
Staw pułapkę górę pod filmikiem moim.
Tak, zostaw.
Pamiętajcie widzowie.
A jak go nie rozumiecie, Mikołaja, to...
Staw, staw subskrypcję pod moim kanałem, pamięta widzowie.
Czekaj, bracie, jak mogę się odezwać do twojej, no, do twoich internatów. Jak nie rozumiecie Mikołaja, no to no, a, to tyle wam powiem. Powiedział, zostawcie łapkę w górę.
Też nie ma, ja
Ale mi się wszyscy pozwala ciekawe.
pięć zero,
Co?
sześć zero.
Mikołaj, widzisz, jak on ciśnie?
I jest koniec.
O kurde.
Mikuś się nie daj ranić tam. Będziesz miał do
Finał.
Ten w finale jest.
Dobra, co będę na finał? Uwaga, uwaga.
Tymek, wygraj to. Ty oglądasz na jego perspektywie.
Dobra.
Tak.
O nie, Lasej Trajsej.
Jedyny.
A nie, to w sumie dobrze jak na finał.
Jedyny.
To nie on przecież.
Ty. Ale?
O, był.
Pocięcie małe.
No.
Dawaj, dawaj.
Dawaj, Tymek. Ale tu są serio spocuchy, jeszcze nikt nie zginął.
Mieskim.
Kurde, chciałbym być w finale i ten ja co z Mikołajem, co umarłem na pierwszym tym... No. Na pierwszym... Jak ty przeniknęłeś? Co to za triki o trzeciej w nocy nad ranem?
Triki.
<laughs> Ile ty masz subskrypcji, Mikołaj?
Dobra, trzy.
Spale mam.
Mm.
Mega gruby i jest Sus Chryście ma.
O kurde, Tymek zginął. Ja teraz nie jestem mega gruby, jestem Farkon. Farkon. Mam sto sześć albo sto siedem, coś takiego.
To ja tworzę, to ja tworzę.
Dobra, Tymek tworzy.
Trzy, trzy.
Czekaj. Jak?
Trzy, trzy.
trzy, trzy?
Pięć, dziewięć.
Czekaj, nie, niech Mikołaj wpisze. trzy, trzy, pięć, dziewięć, tak?
No.
dziewięć, dziewięć. trzy, trzy, pięć, dziewięć.
I, i jeszcze dziewięć, cztery.
Jak na końcu?
Dziewięć, cztery.
dziewięć, cztery.
Cztery.
Mhm.
Dobra, już ty jesteś.
No, Mikołaj dołączył.
O, Polak też jest.
No. Git.
Mikołaj, da, da, dawaj, przejdziesz teraz.
No, proszę cię, Mikołaj, przejdź to.
Przejdźmy we trzech do finału.
Mhm. Na telefonach trudno grać, choć Mikołaj ma dobry telefon.
No, no, no ja mam. Dobra, jesteście. Mi, mi, Mikołaj, dawaj.
No. A na tej mapie umiem takie triki.
Nie.
No, no, no Ja też. Ty, Mikołaj, y, jesteś blisko końca czy daleko?
Ja sto osiemdziesiąt walnę, nie wiem czy widzowie.
No, ja też już walnęłem.
Wojami.
Mikołaj, gdzie ty?
A już zaraz przechodzę.
A ja go widzę tam.
Prokura.
No on na początku jest prawie. To ja idę tam. Nie będę wojanował, że będę czekał i robił jakieś dziwne rzeczy.
Triki wojan pajone robimy.
Nie, spadnę, spadłem, czekaj.
Ja też.
No.
Ja, ja przeszłem, to, to też się nie wychodźcie.
Dla nie za trudno, pierwsze rundy było.
Wychodzimy.
Czemu?
No taką. Ja wychodzę. Czemu mi Stumble Pass się zlagował i nic nie widzę na nim?
A, a to weźcie chociaż grajcie be, beze mnie rundy.
Dobra, dawaj. Yy, nie, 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 nie. Na trzy, cztery. Może spróbujemy, to nas doda. Już. Ty, może nas doda, serio.
Co u was doda?
Mówię do Mikołaja.
Ten pajac mnie denerwuje.
Co was doda?
No, no do tego. Jakaś nowa mapa jest.
Widzowie. Za pięćdziesiąt pięć.
Minecrafta nie możemy jakby co.
Widzowie. Widzowie, tak. Marek radne, Marek radne. Ma. Pod kim? Piał.
Myślałem, że jestem niebieski, to...
Kręcenie koło fortuny moment. Marek radne, nic. Pod kim i piskie D Mowedal Syfimus Sazy Określ ko
Przeszłem, jestem najlepszy i przechodzę do...
koło koło Dawaj, dawaj, Marek radny.
Widzowie. Widzowie. Widzowie.
Ja też dzisiaj się pociłem właśnie.
Manimo mampę.
Jak wejść na arenę?
Alense.
A no, no lepiej właśnie tak.
Sejdę pie, pierwszą rundę.
W ogóle mam kolegę, który
Hop.
gra, no, no ładnie. Ja właśnie ogólnie to się kolegę czy coś, no takim wygranym od pięć tysięcy kordonów i tak dalej. No to
Ma. Hop.
to cały jego ekwipunek, nie? No i ten, no i ogólnie to, no on tam robił, co robił
Hop. Spadłem.
Ja jestem
Opad, odpadłem.
O kurde! Serio? A mój kolega w ogóle...
Ósmy level.
Jezu, jak odpadłem!
Ja mam, ja mam ósmy, ja, ja mam ósmy level.
Ale ja
Ja mam jedną kolonkę wygraną sześćset pu, sześćset pucharów ja mam. Mala widzowie.